O, patrzcie mordy. Mam mu takie uchwyty i takie lusterka, a on kurwa dalej jeździć nie chce. Ale już nabiera chęci, nie? Nabiera chęci do jazdy. O. Plecaczek mamy stuningowany, o. No, muszę jeszcze jedną zaślepkę kupić. Korek. Pogwintowałem, o, powstawiałem korki. Zostało tylko wyjście na tłok. Tutaj też, o, elegancka zaślepeczka zrobiona. Co jeszcze? Nowe poduszki, dwie będą stare z przodu, bo są w dobrym stanie. Trzy są w dobrym, ale w jednej mi musiałem śrubę obciąć, bo nie dałem rady zdjąć. No. I tak to wygląda. O, tam mamy kolegę od sprzęgłowania. No. Jeszcze orbitrol, mocowanie orbitrola i odpalamy dziada.